Ark nazywa się CHŌCHŌ. Z pewnością będzie interesujący jak sama postać, o której jest, prawda? Spoko wygląda trening Orochimaru z Mitsukim, ale to tyle. Oglądam to i mam w środku takie uczucie ciągle rosnącego wkurzenia, patrząc na tą CHŌCHŌ. Szczególnie jak pajacuje z tymi romansami, żygać się chce. Później jeszcze takie nacharchanie na wszelkie dokonania Chojiego. Chłop dosłownie prawie zginął, jedząc pigułki, żeby za młodziaka włączyć tryb motyla, a to coś używa tego do schudnięcia, nawet nie trenując. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, że to będzie ciekawy odcinek, od razu widać, że ten gość manipuluje CHŌCHŌ. Epizod na jedynkę. Za każdym razem, jak Pączek używa trybu motyla, to mnie to triggeruje coraz bardziej. Jak się okaże, że ten gość jednak nie oszukuje CHŌCHŌ, to dam dychę w kolejnym odcinku, ale w tym momencie to wszystko do mnie przemawia, że coś tutaj jest ukartowane, szczególnie jak widać, że słodzi jej i gra jej na emocjach. Fajnie Mitsuki uniknął ciosu CHŌCHŌ i powiedział, że jest niebezpieczna na wiele różnych sposobów. Też śmiesznie Inojin mówił, żeby grubaska przestała, a później, że w sumie już nie wie, czy ma jej pocisnąć, no bo jest chuda. Świetnie Sarada obroniła chłopaków przed sceną nie do odzobaczenia, czyli nagą, grubą Choke Choke. Mimo że to tylko narysowana postać, to trzeba podziękować Saradzie w komentarzach, widzowie. No i elo, podwyższenie oceny. Aktorzyna wprost powiedział już grubej Choke Choke, że nie lubi spasionych dziewczyn jak ona. Nice one, bro. Odcinek na 4. Jedyny plus tego odcinka to Orochimaru jedzący chipsy. Tutaj oczywiście wszyscy podają logiczne argumenty, ale grubaska nie, ona wie lepiej, no irytuje jak cholera. Ta aktorka ukartowała to wszystko, bo odchodziła z serialu, a warto byłoby mieć trochę grosza, no cóż, typowe. No i jak inaczej, CHŌCHŌ musiała uratować tego chłopa, bo kto inny. Grubaska stwierdziła, że aktor ma wiele rywali w drodze ku jej sercu. Ja się pytam gdzie? No pokażcie chociaż jednego. Nie ma? No to ja wam pokażę jedynkę, proszę bardzo. Średnia tego arku to 2. Jedna cyfra odpowiada stracie czasu oglądając te trzy odcinki, a druga odpowiada opluciu Chojiego i jego trybu motyla. Nie będę się tutaj rozwodził, nie warto tego oglądać. Zostałem pokarany przez los, choć sam się na to pisałem, a wiedziałem, że tak będzie. Nie dawaj suba, nie zasłużyłem.